osiemnaście najczęstszych pope- błędów popełnianych przez inwestorów. Błąd drugi. Brak przemyślenia, kto będzie potencjalnym najemcą. Kupując mieszkanie, powinniśmy myśleć, kto tam będzie mieszkał. Bo inaczej się dzieli mieszkania pod różne grupy najemców, na przykład pod mieszkania dwupokojowe, pod kawalerki, pod studentów. Jeśli kupujemy mieszkanie dwupokojowe, to jeśli chcemy, jeśli mieszkamy w, mieszk- w mie- mie- mieście studenckim, to dwupokojowe dzielimy na cztery bądź pięć pokoi. Kuchnię wyciągam na korytarz i mam pięć pokoi, a nie dwa. Dwa pokoje wynajmiemy za tysiąc pięćset złotych, a cztery, pięć pokoi wynajmiemy za trzy tysiące złotych. To myślę, że jest to różnica. Dlatego powinniśmy od razu myśleć, kto będzie potencjalnym najemcą. Jeśli dzielimy mieszkania na kawalerki, no to wiadomo, że naszym targetem nie będą już, będą studenci, ale raczej pracujący, bądź jacyś menadżerowie na przykład. Z doświadczenia na przykład mój klient, który przyszedł do mnie, miał, mieszk- miał kawalerki i wynajmował je tam powiedzmy za tysiąc złotych. No i później wyjechał z tego miasta i nie mógł się nim zajmować, tak? A te kawalerki aż prosiły się, żeby zrobić z tego na przykład kwatery pracownicze i nie włożyć tam pary, tylko czterech, pięciu, sześciu pracowników. Dla niego nie jest już tysiąc złotych, tylko dwa tysiące złotych po opłaceniu nas i rachunków. Więc myślę, że lepsza stopa zwrotu, a mieszkanie wcale gorzej się nie zużywa, bo jak wiemy, para jak mieszka tam, to ona nie czuje się, że to jest jej mieszkanie i zużywa to mocno. A pracownicy są pilnowani też przez firmę i firma odpowiada za każdą szkodę. Więc jednak oni się też boją trochę użytkować to mieszkanie w sposób zły oczywiście. No i tak jak jeszcze powiem, inaczej urządza się właśnie to mieszkanie pod robotników sezonowych, a inaczej pod jakichś menadżerów bądź lu- ludzi z korporacji. Wiadomo, że jak chcemy to wynająć jakiemuś wysokiemu standardowi, no to musimy zrobić fajny standard tego mieszkania i też wtedy możemy wziąć większą cenę oczywiście. Fajny klient, ale mniej jest tych klientów na, na pewno. Oczywiście są miasta, w których tylko ludzie się tym zajmują. Dlatego powinniśmy patrzeć, kupując nieruchomości, co na naszym rynku ma największą zbywalność i jakich ludzi jest najwięcej, którzy mogą od nas wziąć tą nieruchomość i jak nieruchomość, którą kupujemy, możemy podzielić pod tych najemców, których chcemy, tak? Więc jakby musimy mega też patrzeć na lokalizację, na duże zakłady pracy, na uczelnie wyższe, mniejsze, szkoły, centra rozrywki. No i też na pewno na potencjalnych sąsiadów dla studentów, a par z małym dzieckiem to kompletnie będą różni jakby, różni klienci i sąsiedzi inaczej będą reagować. Powinniśmy patrzeć, jeśli robimy hotel pracowniczy, w jakimś mieszkaniu, no to powinniśmy raczej powiadomić sąsiadów, że może być trochę głośniej, bądź sprawdzić przed kupieniem takiego mieszkania, czy sąsiedzi nie są za bardzo zainteresowani, co my tam robimy i co możemy tam robić. Ale sprawdzamy to kiedy? No przed zakupem tej nieruchomości, bo po zakupie to już będzie problem. A wiadomo, że sąsiedzi lubią zgłaszać różne rzeczy i później może być taka sytuacja, jak my mieliśmy, że sąsiedzi zgłosili, że nie mieszka tam dwie osoby, tylko dziesięć. Wiadomo, że dziesięć nie potrafili udowodnić, że tam mieszka dziesięć, no ale czynsz podnieśli nam na przykład czterysta złotych na siedemset. Ale no niektórych rzeczy wiadomo, że nie da się uniknąć. Różni sąsiedzi są w różnych lokalizacjach, ale powinniśmy sprawdzać to. Dziękuję bardzo. Daniel Makowski, Champion Invest.